Dzień dobry, w studiu minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Błaszczak, wiceprzewodniczący Klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry.
Panie ministrze, czy będą dymisje w kierownictwie Biura Ochrony Rządu? Czy szef Andrzej Pawlikowski straci stanowisko? Pisze o tym dzisiejsza Rzeczpospolita.
Szef Biura Ochrony Rządu jest chory, a więc w związku z tym to jest powodem jego nieobecności, a nie dymisja.
Po prostu jest chory.
Jest chory.
I nie są przewidywane dymisje.
Nikt z nas nie jest przywiązany do swojego stanowiska, ale dziś mogę powiedzieć tak, że szef Biura Ochrony Rządu jest po prostu chory.
Czyli nie jest to choroba, jak to się mówi, dyplomatyczna, chociaż z dyplomacją w tym momencie ma niewiele wspólnego.
Z tego co wiem, jest autentycznie chory.
I nie będzie zmian. Na razie.
I tak jak mówię, nikt z nas, ani ja, ani nikt z nas nie jest przywiązany do swojego stanowiska.
Tak, panie ministrze, ale mnie pan o to pyta. Jeżeli poważny dziennik pisze, że straci stanowisko szef BOR-u i jego pierwszy zastępca i że miało to już nastąpić wcześniej i że żądał tego Jarosław Kaczyński, a pan wybronił Andrzeja Pawlikowskiego, to dlatego to pytam.
To są, ja nie wiem, czy to jest poważny dziennik, skoro takie dywagacje wypisuje. To raczej świadczy o tym, że poważny nie jest.
Panie ministrze, pieniądze ze zbiórek publicznych na KOD trafiały do firmy Mateusza Kijowskiego i jego żony Magdaleny Kijowskiej. Ustalił Onet i Rzeczpospolita także. To jest niezgodne z prawem, czy tylko nieprzejrzyste?
Z całą pewnością jest to niejasne. Z całą pewnością jest to bardzo dziwne, bo jeżeli byłoby to przejrzyste, to wówczas pewnie Kijowski miałby pensję w kodzie i wtedy wszyscy wiedzielibyśmy, jak to wszystko działa.
Bo jest to możliwe. Organizacje pozarządowe mają swój, że tak powiem, aparat etatowy i mogą pobierać pensje.
No z całą pewnością.
Niedawno była dyskusja w tej sprawie co do wysokości, co do liczby tych pracowników etatowych.
Z całą pewnością, ale skoro nie ma pensji, to znaczy, że coś jest do ukrycia. Być może ci, którzy wspierają finansowo KOD, o tym nie wiedzą, albo intencja była taka, żeby się o tym nie dowiedzieli. Tym razem dowiedzieli się, to dobrze.
W każdym razie ja dodam, że chodzi o usługi informatyczne, które świadczyła ta firma na rzecz KOD-u. Około 90 tysięcy złotych to było.
No więc właśnie, no to dość takie, powiedziałbym, bardzo rozwinięte te usługi informatyczne, skoro tyle kosztowały. A więc można by odnieść wrażenie, że mamy tu do czynienia z próbą zaciemnienia sytuacji. Dlaczego? No, nie tak dawno Kijowski mówił o tym, że utrzymuje się z datków rodziny. Okazuje się, że to nie jest prawdą. No więc z całą pewnością sytuacja jest niejasna, ale to problem tych, którzy dają pieniądze na Komitet Obrony Demokracji.
W każdym razie nie jest to sprawa jakiegoś konfliktu z prawem. Pytam pana o to, dlatego że to Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji wydaje zgodę na zbiórki publiczne.
A to do końca jasne nie jest. Ja nie jestem w stanie teraz tego przeanalizować, tym bardziej, że nie mam dokumentów w tej sprawie. Być może ktoś z KOD-u wniesie sprawę do prokuratury i wtedy wymiar sprawiedliwości sprawą się zajmie. Czy tak będzie? Nie wiem. Natomiast dla mnie nie ulega żadnej wątpliwości, że Kijowski mija się z prawdą, mówiąc oględnie, i że całe to przedsięwzięcie okazuje się, że było prywatyzowane.
Ale w jakiej sprawie mija?
No, kiedy mówi, że utrzymuje się z datków rodziny, a okazuje się, że utrzymuje się z datków, które na KOD wpłacają ludzie, którzy nie wiedzą, bo przecież sądzę, że uważali, że te pieniądze są spożytkowane w inny sposób, a pożytkowane są w ten sposób, że trafiają do kieszeni Kijowskiego. Jest jeszcze sprawa,
No też do końca nie wiemy, jaki jest wkład, że tak powiem, materiałowy w tworzenie tych usług informatycznych, a ile jest zyskiem tworzących.
no można by powiedzieć tak, że sprywatyzował Kijowski KOD, dlatego że zarabia na tym, że ten KOD funkcjonuje. A wcześniej mówił, że tego nie robi. No rzeczywiście to pokazuje brak zasad w przypadku tego człowieka. To pokazuje, że mamy do czynienia z biznesem de facto, ze sposobem zarabiania na życie, a nie z jakąś ideą, o której wcześniej mówiono.
No ale to nie znaczy, że wszyscy ludzie, którzy brali udział w tych zbiórkach, czy też biorą udział w marszach KOD-u, czy też przystąpili do tego ruchu, są nieuczciwi.
No to oczywiście tego nie znaczy, natomiast niewątpliwie wynika z tego, że Kijowski świetnie sobie poradził finansowo także w tej sytuacji.
Myślę, że to jest sprawa do wyjaśnienia przede wszystkim.
No nie ulega żadnej wątpliwości, że to stawia pod znakiem zapytania wiarygodność całego tego przedsięwzięcia. Widać, że to był dobry biznes dla Kijowskiego.
No nie wiadomo. Nie stawiajmy kropki nad i. W każdym razie jest o czym
91 tysięcy złotych, o których można było przeczytać, to myślę, że to jest bardzo taka okrągła sumka.
rozmawiać. Panie ministrze, czy wszyscy, którzy powinni, przygotowali się do zapowiadanego ataku zimy?
No, zima rzeczywiście zaatakowała.
W Warszawie tego tak bardzo nie widać.
Widać na wybrzeżu szczególnie. Straż pożarna jest w gotowości, czuwa nad sytuacją. Służby odpowiedzialne, służby podlegające wojewodom także monitorują sytuację. Interweniujemy wszędzie tam, podległe służby ministrowi spraw wewnętrznych, kiedy dochodzi do zagrożenia mienia, czy też zdrowia, czy życia ludzkiego.
Panie ministrze, gdzie jest gorzej? W pogodzie teraz czy w polityce?
Gdzie jest gorzej? Ja myślę, że w polityce sytuacja nabiera kształtu takiego, który kompromituje opozycję, który pokazuje, że istotą tego sporu było, cóż, no, dojście do władzy w sposób sprzeczny z prawem.
Dobrze, zostawmy oceny, przyjrzyjmy się faktom. Czy planowany jest zakup mobilnych elektronicznych urządzeń do głosowania?
Z tego co wiem, tak.
A czy jest możliwe i planowane wyprowadzenie większości posłów nawet poza Sejm, nie tylko poza salę kolumnową?
Nie, planowane jest rozpoczęcie nowego posiedzenia Sejmu 11 stycznia. Zobaczymy, czy do tego czasu opozycja wciąż będzie okupować gmach Sejmu, a więc salę plenarną, czy też nie. Są takie sygnały, które mówią o tym, że jakaś część opozycji poszła po rozum do głowy. Myślę tu o PSL-u. Są takie sygnały, które pokazują także, że Ryszard Petru zmienia zdanie.
Ale opozycja z PSL-u to w ogóle przez chwilkę tylko krótką była w tej sali, także to już jest
No, jednak była.
stary news.
Sam widziałem, jak posłowie PSL-u okupowali mównicę sejmową. To dobrze, że poszli po rozum do głowy. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku pozostałych klubów opozycyjnych. Klub Kukiz 15 nie brał udziału w blokowaniu. Klub Nowoczesnej, jeżeli odczytujemy wypowiedzi Ryszarda Petru po tej kompromitującej eskapadzie do Portugalii w ten sposób, że no to pokazało, że z kim mamy do czynienia, ale jednak wczorajsze wypowiedzi świadczą o tym, że
Nie może sobie pan darować. Mamy do czynienia z ludźmi ułomnymi po każdej ze stron, panie ministrze.
to niewątpliwie każdy z nas ma swoje słabości, z tym, że jeżeli ktoś mówi o tym, że tak broni demokracji, że tak protestuje i równolegle wyjeżdża sobie na wakacje, to świadczy o tym, że niepoważnie traktuje tych, do których się zwraca.
Dobrze. Dobrze. To potraktujmy poważnie słuchaczy i kontynuujmy rozważania, co się może wydarzyć 11. Wczoraj zostały opublikowane nagrania z tej trzeciej spornej kamery.
Tak.
Prokuratura wyraziła na to zgodę, ale dla Platformy to jest za mało, bo to miał być tylko taki pierwszy krok. Platforma utrzymuje, że posiedzenie Sejmu nie zostało zakończone i powinno być kontynuowane. Czy coś się zmieni w podejściu do tej sytuacji Prawa i Sprawiedliwości?
Platforma różne rzeczy rzeczywiście podnosiła. Najpierw miała walczyć o prawa dziennikarzy w Sejmie. Okazało się, że te prawa są nienaruszone, więc w związku z tym wymyśliła.
No jak to co nie narusza? A dlaczego właśnie dziennikarze, którzy nie mają stałych przepustek, nie mogą wchodzić do Sejmu teraz?
Z tego co wiem, sytuacja jest taka, że wróciły te przepisy, które zawsze były. To po rozmowie z marszałkiem Karczewskim.
Nie. No właśnie nie, panie Panie ministrze, no nie.
Nie znam szczegółów. Z tego, co słyszałem, marszałek Karczewski rozmawiał z dziennikarzami sejmowymi. No i takie przyjęto rozwiązania. A jeśli chodzi o dostęp do loży...
Gdybym ja chciała się z panem umówić na rozmowę w Sejmie, to nie wiem, to musiałby pan mnie na jakichś specjalnych zasadach zaprosić. Ja jako osoba, która nie ma stałej przepustki, nie mogłabym tam wejść teraz.
A jeżeli chodzi o tą lożę, galerię sejmową, to ona jest zamknięta na podstawie decyzji marszałka Bronisława Komorowskiego.
Ale nie tylko galeria, ja mówię o budynku Sejmu.
Wtedy taką decyzję podjął marszałek Komorowski. No ale to był pierwszy apel. Potem skupiono się, skoncentrowano się na budżecie. Stwierdzono, że budżet został przyjęty niezgodnie z zasadami. To była nieprawda. Budżet został przyjęty zgodnie z zasadami. Było kworum, była większość, która budżet uchwaliła. Mówili posłowie Platformy, że nie mogli.
Ale nawet prezydent ma wątpliwości. Myśli pan, że teraz, jeśli przyjrzał się, albo ktoś w jego imieniu przyjrzał się nagraniu z kamery, to stracił wątpliwości?
To usłyszymy ze strony pana prezydenta, ale pan prezydent zwrócił się do marszałka Sejmu o wyjaśnienia. Marszałek Sejmu takie wyjaśnienia przedstawił prezydentowi Rzeczypospolitej. Przypomnę, że pan prezydent podpisał ustawę odbierającą nienależne przywileje funkcjonariuszom SB. Ta ustawa również została przyjęta na tym posiedzeniu, które było kontynuowane w sali kolumnowej ze względu na to, że zablokowano mównicę i salę plenarną.
Tak. Tak, ale jak tłumaczył sam pan prezydent oraz jego rzecznik Marek Magierowski, to nie znaczy, że wszystkie wątpliwości co do prawidłowości głosowania nad budżetem zostały rozwiane.
No więc zostało przedstawione stanowisko przez marszałka Sejmu, ale przypomnę, że to nie sprawiło, że Platforma Obywatelska wycofała się z tych kompromitujących sytuacji, również blokujących.
No dobrze, pan opisuje, co się zdarzyło, a ja opisuję, co się zdarzyło według tych, którzy mają inny punkt widzenia i czego żądają.
Co się zdarzyło, tak?
Otóż Ryszard Petru zaproponował, żeby senatorowie PiS-u zgłosili poprawki, które wcześniej zgłaszała Platforma, nie mogła tego zrobić z powodu zblokowania tego głosowania, no i tej sytuacji niecodziennej. Co prawda Sejmowa Komisja już przyjęła ten budżet bez poprawek, ale czy to był taki pomysł od rzeczy?
To jest jeszcze przed posiedzeniem plenarnym Senatu, a więc senatorowie na posiedzeniu plenarnym mogą takie poprawki przyjąć. Co by to spowodowało? To spowodowałoby powrót budżetu do Sejmu, a więc to rzeczywiście formalnie jest to taka konstrukcja, która pozwoliłaby na wyjście z twarzą opozycji z tej ambarasującej sytuacji również dla nich.
No właśnie. Ale Prawo i Sprawiedliwość by się na to mogło zgodzić, bo to przecież posłowie, senatorowie Prawa i Sprawiedliwości musieliby zgłosić te poprawki opozycji.
No, są jeszcze senatorowie PO w Senacie.
Ale oni nie biorą udziału w pracach.
A no właśnie, to jest ciekawe, <laughs> że oni nie biorą udziału.
I Grzegorz Schetyna jest przeciwny temu pomysłowi Ryszarda Petru.
Czyli to rzeczywiście ciekawe, bo oni, jak się okazuje, są zakodowani na nie. Oni chcą trwać w tym proteście, który, jak się okazuje, nie ma podstaw. Mówiąc o tej historii, ja chciałem wykazać, że ten protest jest zupełnie bezpodstawny.
Dobrze, ale musimy kończyć.
Jest kompromitujący dla opozycji.
Musimy kończyć. Czy możliwe jest, że senatorowie Prawa i Sprawiedliwości zgłoszą część poprawek opozycji?
To teoretycznie jest możliwe. W praktyce, jak będzie, zobaczymy.
Czy były jakieś rozmowy na ten temat?
To wszystko, ja takich rozmów nie prowadzę. Takie rozmowy oczywiście są prowadzone w Sejmie, bo to jest miejsce. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby odblokowanie sali posiedzeń Sejmu i rozmowa właśnie. Za to podatnicy posłom PO także płacą. Nie za chodzenie po krzesłach i twierdzenie, że nie mogą wejść do sali kolumnowej, chociaż mogli wejść do sali kolumnowej, tylko za pracę w Sejmie.
A nasza rozmowa już została zakończona. Dziękuję bardzo. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Mariusz Błaszczak, Beata Michniewicz.
Dziękuję, miłego dnia.
Do usłyszenia.